Ale ci się włosy naelektryzowały. <laughs> Twoje włosy są hitem. Dzień dobry. Słuchajcie, jesteśmy już u Ani i jutro lecimy do Barcelony. Także e, wszystko w sumie w porządku, oprócz tego, że jakieś choróbstwo mnie złapało i boli mnie gardło i za bardzo nie mogę mówić. Na zajęciach dzisiaj e, po prostu straciłem głos, teraz już jest trochę lepiej. Także mam ze sobą jakiś specyfik od Ani dostałem. I mam nadzieję, że mnie postawi jutro na nogi, bo byłaby trochę lipa, gdybyśmy lecieli do Barcelony, a ja kurde nie mogę zwiedzać, bo e, jestem chory i leżę w łóżku. Także próbuję się ratować czym popadnie. I mam nadzieję, że wszystko będzie, wszystko będzie w porządku. Także wszystko spakowane. I co? Widzimy się jutro.
Syropek ci przyniosłam.
No ja już tu mam jeden syropek. Zdrowie nasze w gardła wasze. Patrz na kolor w ogóle. No, także oby mnie postawiła na nogi. O Jezu, jakiś syp. Ja pierdykam. <laughs> Dramat jakiś. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Littlehampton. Deszczowego. I lecimy teraz właśnie gdzie?
Na stację.
Na stację, a potem lecimy gdzie?
Bardzo.
Barsa. Dostałem właśnie bilety na maila, na meczyk.
Jakie?
Także obydwoje się cieszymy, jak widać. Także do za chwilę widzimy się w pociągu. Witam w Ciapongu.
Palimy Jana.
Palimy Jana trochę, no. Mamy bilety w ogóle, kupiliśmy na bilety z Bournemouth na lotnisko, a jesteśmy w Littlehampton i próbujemy, no, po polsku to załatwić, że tak powiem. Mamy w ogóle jakiś taki śmieszny bilet, bo kupiłem najtańszy.
Uh, this train will not be calling at Barnham. This train will be going straight to Horsham. There, there's, there's some sort of mistake somewhere. The train will be going straight up the Arun Valley to Horsham.
Jak coś, to nie słyszeliśmy tego. Także generalnie powinniśmy wysiąść w Barnham, ale jedziemy prosto do Gatwick w takim razie. Także nawet lepiej dla nas.
Mm, zgubiłam Filipa. Nie wiem, gdzie jest, ale podejrzewam. I nie, na pewno nie tu.
Heaven. Idziemy do brameczki. Bramka numer szesnaście. Dolecieli. Jak się mówi?
Hola.
Ola. To ja mam ucho zatkane w ogóle. Ucho mi zatkało i nie chce mi odetkać.
Się tak fajnie leciało, tak szybko.
Gaba się przespała w samolocie cały czas. A ja dramat. Normalnie nie mogę tego odetkać. Ale piękne lotnisko. I cieplutko, osiemnaście stopni.
Nie wierzę, jacy tu są ładni ludzie.
No, są ładnie. Jest bardzo ciepło.
Wygrałam na kontroli paszportowej.
No, próbowaliśmy się ścigać, kto przejdzie pierwszy przez kontrolę i Gaba wygrała niestety. Musi mnie zeskanować, bo z takim ryjem no, nie, nie chcą mnie nigdzie przepuścić. Dobra, drodzy Państwo, idziemy pokój dziewięćset jeden.
Jest.
Na, na, na ostatnim piętrze, ostatni pokój. I pan powiedział, że dostaliśmy darmowy upgrade. No i dawaj. Ach.
A, popchać.
Bo trzeba popchnąć, a nie. Okej, trzy, dwa, jeden, hop.
Uuu, wow, ale wow.
Uła.
Bąbelki.
O, proszę bardzo.
Ale ładnie.
A czy mamy jakiś taras, z którego wrócę zaraz?
Widokowy.
Nie ma niestety tarasu. Wyłączę świateło, żeby nagrać widok. Ulala. Proszę bardzo, Hola Barcelona. Tarę. Proszę.
Ale mnie zabrałeś.
Pięknie jest. Dobra. Gotujemy się i jeszcze zrobimy sobie jakieś zwiedzanko delikatne.
Słuchajcie, przyszliśmy do takiego fajnego miejsca, ono się nazywa Ikono.
Plac zabaw.
Plac zabaw dla dorosłych i jest normalnie miazga tutaj. Patrzcie, co się dzieje. Gaba ma próbówki na deser.
Zestaw młodego chemika.
Zestaw młodego chemika. Wlewaj zawsze kwas do wody. Pamiętaj, chemiku młody.
Po, poquito czekoladę, poquito mens. Nie wiem. Wrzucę to tu i zobaczę, co się stanie.
Poczekaj, a...
Ja nie umiem pić.
Jak bokiem pije w ogóle.